Hej wszystkim, tutaj Strawberry. Dzisiaj pakujemy się do szkoły. Jako już jest dwudziestego siódmego sierpnia. Nie podoba mi się ten fakt. I nie chciało mi się malować, więc mam no, filtr na twarzy, który mi pewnie będzie znikał co pięć sekund, ale dobra. Super. Pierwszy plecaczek, taki śliczny, z Amecian i Kangel, bo jak inaczej. Mam nowy, bo mój poprzedni się rozpadł w pół. Nie pytajcie, jak to się stało, sama nie mam pojęcia. Wiem tyle, że zrobili mi kebaba. Wróciłam, to już po plecaku, ale dobra. Tutaj mam, to jest chyba etui na fotokarda, nie wiem jak to się, nie wiem nawet jak to się nazywa. Ale nie mam co to włożyć, więc będzie puste, dopóki czegoś tam nie znajdę. Super, kocham życie, nie? <laughs> Oj, Kizia będzie się pakować ze mną? Tak? No pokaż się. No tak. No tak. No tak, tak, mam cię zostawić. No dobra. O, o. Kizia ziewa. Dobra. Już ten filtr mi cały czas znika. O! Nie, znika, dobra. <laughs> Pomijmy to. Zacznę od tych takich chyba największych rzeczy, czyli zesz- bo jeszcze nie mam podręczników. E, no. Więc zacznę od dużych zeszytów. Nie, dobra, teczka. Najpierw teczka, bo jest największa. Oczywiście obklejona naklejkami. To jest Kangel, Amecian, Hutao. No. Te się już odrywają, ale ona, ona ma kilka lat. Tak to była sama Kangel i Amecian. Bo mi już trochę not gonna lie minęła faza na Hutao. I przyszła jeszcze większa faza na Kangel. Amecian. <laughs> O, telefon spada. Zostań, zostań, dobra. Najpierw zeszyt od matematyki. Taki piękny, z tymi. Bardzo lubię mieć zeszyty z tym, tylko niestety to jest jedyny <laughs> zeszyt, jaki mam. Z takim czymś. Oczywiście naklejeczki. The world is yours. Make some noise. Bardzo ambitne napisy na zeszycie. <laughs> Don't judge me. One są z Bie- to jest z Biedronki. Teczka jest stara, to ja nie mam pojęcia. A plecak jest z AliExpress.
No, chyba wszystkie moje rzeczy są z AliExpress praktycznie. Dobra, angielski. Ten zeszyt jest akurat z Netto. I oczywiście naklejki. Naklejki też są z AliExpress. Kocham życie. No, piękny. Te zeszyty, co teraz pokazuję, są A cztery, więc no. Jeszcze polski. Oczywiście też naklejki. No bo jak inaczej. I ten też jest z Netto. Były na promocji. dwa plus jeden gratis. Miałam mieć tylko od matematyki duży zeszyt, a potem stwierdziłam, że w sumie to chcę jeszcze od polskiego, ale były, był na promocji, to mi tata kazał <laughs> wziąć trzy, więc mam jeszcze od angielskiego i matematyki dodatkowy. Nie wiem, po co mi dwa zeszyty A cztery z matematyki, ale niech będzie. O Boże. No. To nie są wszystkie zeszyty. W sensie, jeszcze tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście plus dwa albo trzy. Na pewno plus dwa, bo jeszcze mi doszły dwa przedmioty. Muszę się dowiedzieć, jak grube muszą być zeszyty. E, a trzy, bo nie wiem, czy nie będę potrzebowała jakiegoś brudnopisu. No. Więc mogę pokazać naklejeczki. Super. Te, co mają Hutao, to są jeszcze z poprzedniego roku, bo nie chciałam wyrzucać. Wiadomo. Dlatego są też zniszczone niektóre. O, na przykład ten jest zniszczony. To była chemia. Dobra. Fizyka. Więcej naklejek dałam. Normalnie. Ulubiony przedmiot. Piórnik. Normalnie podobny do plecaka. Kanger, Amazon. One były w zestawie na AliExpress. Polecam. W piórniku. Boże, czemu nie mogłam tego wyłożyć przed nagraniem? Dobra, zacznę od tej, od mniejszej kieszonki zacznę. Tutaj mam zapasowe dwa korektory. To jest My Mel i Pompon Purin. Dlaczego na każdym piszę My Melody? Nie oceniam, nie oceniam. Temperówka. Schowam, bo potem tego nie schowam, znając mnie. W ogóle większość rzeczy mam z Sanrio. I to, co mam z Sanrio, to jest z AliExpress, bo zapominam mówić, skąd kupuję rzeczy. Różowy klej z Biedronki, jakż piękny. Może nie widać chyba w kamerze, że jest różowy. Ale uwierzcie mi, jest różowy. Tylko tego nie widać w kamerze. Dobra. E, Karteczki. Przydadzą się, żeby gadać na lekcji. Znaczy co? Nikt tego nie słyszał. Więcej korektorów. Też piszę My Melody. Słuchamy, nie oceniamy. Linijka. Słuchao. No bo jak inaczej. A teraz. O Boże. Czy ja muszę to wszystko obraż- obracać? Co? Zakreślacze z Sanrio. Każdy ma postać na sobie. Tylko ja myślałam, że one będą pastelowe. Siostra mi weszła. E, one nie są pastelowe, a liczyłam, że będą. Nie wiem, czy to będzie... O, widać różnicę. <laughs> Chyba. Dobra. Jeszcze tu mam nożyczki. Wiadomo, przydadzą się. Ołówki. One są z Action? Action? Nie wiem. Nie wiem, jak to się czyta. Nie oceniamy. I długopisy. Dużo długopisów. Dobra. Dalej mam kleje. One każde mają inny kolor. Ten różowy sobie już spakowałam. Dwie paczki długopisów. Które będę nosić w plecaku. Bo ja żyję z ludźmi w klasie, którzy sobie wezmą jeden, zamiast całego piórnika wezmą jeden długopis, schowają do kieszeni, potem go zgubią dziesięć razy w ciągu dnia i cały czas: Elena, pożyczysz długopis. Ja się muszę przygotować. Ja w ciągu roku, nie wiem, używam może, no, mo, dobra, może nie przesadzaj, może taką paczkę bym zużyła w ciągu roku. Ale kupiłam dwie takie paczki, jedna już jest w tamtym piórniku. To tak to jest. No. Naklejki. Jedną stąd, tu, tu jest ich więcej, większość już i tak zużyłam. Tu są dwa te papierki. Były chyba cztery albo pięć. Zużyłam je. Po prostu. Jakiś planer. Planer. Lubię sobie zapisywać, kiedy mam... Lubię sobie zapisywać, kiedy mam sprawdziany. Takie rzeczy. Bo ja zapominam.
Czasami, nawet jak sobie zapiszę, to i tak zapomnę, więc no, pamięć dziesięć na dziesięć, dziękuję. To było wszystko z dużej kieszonki. Na razie ona prezentuje się tak. Może tak potrzyma tydzień, może nie cały. Heh, ja nie jestem typem osoby, która trzyma porządek. Please don't judge me. To na pewno pójdzie do szafki. I to też, bo ja raczej nie będę tego nosić. Dlatego wszystko jest już w plecaku. No, super. To było wszystko, co jest w tej największej kieszonce. Teraz pokażę te mniejsze. W tej kieszonce. Jestem sama w domu, więc można się drzeć. W końcu. Dobra. A nie mogę tego wyciągnąć. O. Tak się czuję. Wszystko? Da, to wszystko. To, <laughs> to nawet widzę tylko, jak ten efekt mi zdejmuje z twarzy, ale dobra. E, najpierw gumy do żucia. Co jest z tym filtrem? <laughs> Tak, najpierw gumy do żucia. Orbit, takie najlepsze. Ile ich jest? dwadzieścia jeden. No długo nie starczy. Tym bardziej, że wyciągniesz gumy, to już jest... Ej, dasz jedną, ale no dobra. E... G. Nie wiem, co mam tu powiedzieć. No. Więc gumy do żucia. To jest obowiązkowe. Tak, moi drodzy. Uno. Uno. Wiecie czemu? Bo mam takiego super pana od fizyki, że on z nami gra w Uno na przerwach. My do niego idziemy, e, pytamy, czy zagra, zazwyczaj zagra. No, super. I mam jeszcze takie z Sanrio, bo z czego innego. Co tak gramy na przerwach. Super. Legitymacja. Co innego. Nie wiem. Chyba do wszystkiego się przydaje. Portfelik oczywiście z Sanrio, bo jak inaczej. M P trójka. M P trójka, bo e, miałam rozmowę z tym właśnie panem od fizyki. E, od tego pana się dużo zaczęło, że jak słucham muzyki, bo u nas w szkole można słuchać muzyki, ale jeśli słucham e, ten e, muzyki na słuchawkach, to słuchawki są podłączone do telefonu. Mam taki myk, tylko nie da się na to wgrać muzyki, niestety.
Się da się, ale mi nie chce znaleźć urządzenia. E, nieważne, czy robię kablem, czy tym czymś robię, czy w ogóle bluetoothem też próbuję. Nie da się po prostu. Więc no, trzeba coś wykombinować jeszcze. No więc to są rzeczy, które są w tej... Czemu ja tak... Dobra. E, to są rzeczy, które są w tej jednej z mniejszych kieszonek. Oj, co do tego mojego, no proszę nie wnikajmy, jak bardzo jest rozwalone, okej. Ono dużo przeżyło. Jako iż jestem na wolontariacie w świetlicy, nie? E, po prostu siedzę tam z dziećmi i kilka razy próbowałam zagrać z tymi dziećmi w Uno. Nigdy więcej nie będę grała swoim Uno na świetlicy. Nie, po prostu nie, ja, się, ja jestem załamana, co tam się działo, co tam się wydarzyło. Te dzieci rzucały moimi kartami, próbowały mi zniszczyć te karty. Kam życie, nie? Dzieci na świetlicy są okropne. Nie wiem, dlaczego ja to sobie zrobiłam, że chodzę tam na wolontariat. Ale muszę zdobyć jeszcze siedemdziesiąt godzin chyba. Mam, z tego co pamiętam, mam trzydzieści dwie godziny w tym roku. Bo dopiero na koniec roku odkryłam, że mogę chodzić na świetlicę jako wolontariat. Ech, to będzie długi rok. Co do M P trójki, e, to przynajmniej mam w niej radio, okej? Słuchamy, nie oceniamy. Polskie radio mam. Ostatnio jak je włączyłam, to mi disco polo leciało. Niesamowity plecak. Tutaj jest odpinany. Nie wiem, czy dam radę jedną, dam radę jedną ręką, dobra. A, dobra. W ogóle to jest naklej na gorąco, żeby mi nie spadło, bo to było tak luźno. I tutaj też jest takie luźne i to... Nawet nie zdążyłam powiedzieć. Dziękuję. Super, to też będę musiała przykleić. Dobra. Tą kieszonkę już pokazuję. To jest... To jest dużo. Dobra. Pierwsza mgiełka. Nie mam pojęcia, po co mi to. Ale to kupiłam. Była tania w Netto. Sobie wzięłam. Stwierdziłam, że dobra, może się przydać. Patrzyłam też na filmiki na YouTubie i na TikToku, co ludzie noszą do szkoły. To dużo osób miało jakieś mgiełki i właśnie chusteczki takie do rąk nawilżane. To też... To jest, to pewnie może się przydać.
Chociaż nie wiem właśnie, nigdy nie miałam do szkoły chusteczek nawilżanych. Ale dobra, dobra, dobra. Malutką paczkę wzięłam, więc... Szczotka do włosów. To jest dosyć obowiązkowy, wydaje mi się, że element. Tutaj mam... Nie wiem, czy to mo- można nazwać kosmetyczką. <laughs> To jest po prostu worek, dobra. Pomińmy to. Pomińmy nazywanie tego czegoś. Jako że jestem dziewczyną, no to wiadomo. Jakieś najtańsze z netto. Plastry Pokemony! Eee, tak, super. One są, mają różne rozmiary. dwadzieścia plastrów. No, są takie piękne, proszę mi nie mówić, że nie. E, pielęgniarka w szkole jest tak, że no więcej jej nie ma niż jest, to wiadomo, może się kiedyś przydać. Rok temu chodziłam z pełną apteczką do szkoły. Tylko teraz mam mniejszy plecak, więc już tak nie zrobię. Chusteczki. Wiadomo, przyda się do nosa czy coś. E, plasterki na pryszcze. To też wzięłam, bo patrzyłam, że ludzie to biorą. Tego też nie... To też nie mam pojęcia, czy mi się przyda. No ale czemu nie? Generalnie to ja ich zawsze używam, ale w domu. Ale dobra, dobra, dobra. To, bo mi usta strasznie wysychają. Grinch. Dostałam to od koleżanki. Taką opakowanie. Bo ja pełno tych takich pomadek gubię, nie? Ja mam opakowanie pomadek. Nie wiem, miesiąc później mam jedną albo zero. Tak, kocham życie. Dlatego mi koleżanka kupiła agrafki. W sensie kupiła pomadki, ale agrafki pokazuję. Nie wiem, po co mi agrafki w szkole, ale jako osoba, która uwielbia się wystroić, wzięłam agrafki. Kto mi zabroni? Zawsze się przydadzą. No. Uwaga, uwaga. Łyżka! Po co? Nie wiem. Łyżka. Łyżka. Gumki recepturki. Po co też nie wiem. Ale są. Tak. Pilniczek do paznokci. Tu mam jedną wsówkę jeszcze. Jedną wsówkę. A cała reszta to gumki do włosów.
Tak dużo, bo z tych gumek w dobry tydzień zrobi się jedna. Z tych wszystkich, znając mnie. Więc no. Ja z-, pe-, zawsze gubię gumki do włosów, nie? Za-, zawsze noszę na nadgarstku, bo jak nie mam na nadgarstku, to one mogą być wszędzie. Tak, super. To jest to, co mam w plecaku. E, coś, nie, nikt nie przyszedł. Dobra. Jeszcze noszę, tu gdzieś mam. A, serio, nie mogłam wcześniej tego wyłożyć. Dobra. Butelkę. Taka zwykła. Moim workiem na W F w tym roku będzie Hutao. Nie, jak to zabrzmiało? Co? Co ja gadam? Boże. No. To będzie mój worek na W F w tym roku. W nim oczywiście <laughs> Nivea. Jak inaczej. I nie wiem, które buty wybrać. Bo się tak dziwnie położyłam w ogóle teraz. Te mam nowe. One są z obozu. A tam jeszcze z zeszłego roku i one są jeszcze dobre. Więc nie wiem, muszę się zdecydować. Mam też trochę nowych ubrań. Ta bluzka i te spodnie. No. Ta bluzka jest z AliExpress, te spodnie są e, chyba z Cropa albo House'a. Nie wiem. Ale z... podobają mi się. Dalej mam taki sweterek. Ma takie dziury i tak miało być. On też jest z AliExpress. No. Trochę, trochę delikatnie na mnie duży, ale dobra. Nie oceniamy. Padły mi słuchawki, ale dobra. Kolejna bluzka jest taka. Ona jest związana. Okay. Dobra. Kolejna bluzka. Ona też jest związana z tyłu. Ma tu takie, no. Takie jak tamta czerwona. O, <laughs> tylko tamta czerwona była wią- nie wiązana, tylko na ramionczkach. Dobra. Kolejną mam taką bluzkę. E, ona jest chyba z House'a. Spodnie też mam chyba z House'a. No. Dobra. Kolejny jest taki secik. Oczywiście z AliExpress. Bo mnie stać. Ale dobra. Bluzka. Jeszcze ma... Bluzka jeszcze ma falbankę na dole. Guziczki to są serduszka. Więc no.
Dobra, ostatnia sukienka. O, nie widać. Wow. Umiejętne stawianie kamery. Ech, bardzo umiejętne stawianie kamery. No, nie będzie widać. Dobra. Ostatnia sukienka. Gdzie mogę postawić telefon? No, o, no i pięknie. Pod światło. M. Dobra. Whatever. Dobra, to chyba wszystko, co chciałam pokazać. Więc pa.